Buddy, Buba, ojejku!
Pali! No puść, moje łapy za...
Aha, Buba, walcz! Nie daj się! <laughs> Co? Co Buddy? Co Buddy patrzysz? Straszny. A nie atakuj mnie tu może. Buba!
Idź, pójdź.
Buba, nie daj się, dobrze. Wywalczyłaś kija. Kij się tobie należy. Dobra. Daj jeszcze raz. Daj jeszcze raz. No, proszę bardzo.
Ale on wali.
Proszę bardzo. Ojejku. Dawaj. Oddawaj kija. Oddawaj kija. Buddy. O, ładnie, ładnie. Buba też zostaw. No i proszę bardzo. Proszę państwa. Aport. Pięknie. No Buba, walcz! A, podzielił się kij. No. Znalazło się pokojowe rozwiązanie.
No idziemy, idziemy.
Ale... Buba! Pięknie, ale większa część przypadła Bubie. The winner is Buba.